Hejka kochani, witam na kanale Pusheen Girl. Ja i ciocia Aneta. Cześć ciociu. Ja i ciocia Aneta właśnie idziemy do Madame Tussauds. Tak to się mówi? Madame Tussauds. Madame Tussauds. <laughs> I jestem bardzo szczęśliwa. Tam będą różne figurki różnych bardzo popularnych ludzi. Co nie, ciociu?
Tak.
I będziemy coś fajnego robić. Ciocia Aneta, wiesz co ta fajna rzecz jest?
Tak.
Tak.
Royalty.
Tak. O, <laughs> royalty! Ale nie wiecie z kim. My już jesteśmy w aucie i ja tak cały czas mam moją czapkę. Dzisiaj Aneta myślała, że śpię, a ja powiedziałam, nie śpię, bo to, bo dzisiaj grzeje słońce. No. <laughs> Ja mam taką czapkę i taką kurtkę i um, przykryłam sobie oczy, bo no.
Bo cię oślepia.
<laughs> My tak, właśnie jedziemy do Madame Tussauds, a później idziemy do Peggy Poshé. Tak, a później nie wiem co. Jakby co, jesteśmy w aucie mojego wujka. Say hi, Alex.
Hola.
Hola, ¿cómo estás?
Uh, get a little lost in these translations. Yeah. All my words are stuck in this delay. Now your touch kinda overwhelms.
Jesteśmy koło Sherlock House. A ciociu, czy e, kto teraz mieszka w jego domu?
Tak? To jest muzeum, kochanie, nikt nie mieszka. Można tam wejść i zobaczyć sobie różne rzeczy.
Eee. Aha.
Patrz, jaka kolejka.
Wow. Wielka kolejka. My teraz jesteśmy na Baker Street, idziemy do Madame Tussauds. Czy to gdzie to jest ten Madame Tussauds?
Musimy skręcić się w lewo, kochanie, tam.
Aha, dobra. I wujek. Czy to się wujka zapyta.
To całe szczęście, że nas wujek yy, podrzucił, bo nie wiem, czy byśmy zdążyły.
No właśnie, ile jeszcze mam minut?
Pół godziny.
Matko, jaka jest wielka kolejka. Tutaj my już jesteśmy um, na boku Madame Tussauds, tutaj nawet dalej jest kolejka. To jest mój nowy kolega, Bob! Bob, gdzie idziesz? Bob!
A mu się nie chce czekać już.
Bob! Nie bójcie się, znajdziemy kiedyś Boba, co nie, ciociu?
On wróci.
On jest On...
Jak zgłodnieje.
Czy on będzie nas zjadł?
Nie, no będzie szukać jedzenia.
Dzisiaj kogoś znalazłem w Londynie. Cześć Donald, jak się masz, stary? Jak tam Ameryka? Rujnujesz całą Amerykę, Donald.
Chcesz mu zadać jakieś pytanie?
No, Donald! Ej, Donald! Dobra, Donalda Trumpa już nie ma. My właśnie idziemy na górę. Jest bardzo dużo schodów. I weszła jakaś pani do tego w kolejkę i nawet nie powiedziała przepraszam.
Ale przecież Aneta ją okrzyczała.
Tak. Ale ona chyba nic nie powiedziała.
No właśnie dlatego ją okrzyczała, że mogła powiedzieć pani przepraszam.
No właśnie.
You make me glow like dynamite, right in Pina colada style and I'm, I'm so sure I
Teraz jest sekcja filmowa. Tutaj jest chyba Jumanji. Ja sobie już zrobiłam zdjęcie z Kim Kardashian. Z Kim Kardashian sobie zrobiłam zdjęcie. U, i tutaj są filmy. Gdzie to?
Nie, to jest Kong.
Szukamy Harry'ego Pottera.
To nie tutaj, Misia, tu jeszcze nie. To jest Kong na razie. To jest... Patrzcie, kto jest na zdjęciu!
Ja!
Pusheen Girl!
always got these expectations.
O, chyba na nas patrzy. Chyba mu się nie spodobałyśmy, Weroniko.
O, o.
Wujek, patrz, kogo Weronika poznała. Weronika, mam nadzieję, że to on. <laughs>
My teraz czekamy na royalty i ja już widzę Elżbietę. Chciałem to widzieć Elżbietę.
Tak.
Cześć Elżbieta, co tam? Ej!
Cześć, Wera. Patrzcie, kogo spotkała.
Ah, damn. You got me feeling high on life, riding that pina colada style, and I'm, I'm so sure I'll be
W Anglii zawsze piją herbatę z mlekiem, więc zdecydowałam, że to spróbuję. Dobre!
Pyszna. Ciocia Aneta lubi sobie pić herbatę z e, mlekiem. Patrzcie, co nam właśnie przyszło. Mm.
O, ja chcę to zjeść.
Kanapeczki. My się zajadamy z Weronisią. Skoniki, kanapeczki. Pyszne?
free. But I'm wondering for messing up. Yeah, I'm wondering for messing up.
Jesteśmy w starych czasach brytyjskich.
Patrzcie, kogo Weronika spotkała. Ej, fajne takie stare czasem. Chciałam takich żyć.
Jesteśmy w taksi.
<laughs>
O, patrz, jest ten!
Ale nie było Harry'ego Pottera, nie wiem, gdzie on zginął.
Ja też nie wiem. Ukradli Harry'ego Pottera.
I always got these expectations. No one loves me like I love myself. Don't attempt to elevate this shit. I'm wondering for messing up. It goes so fast. One second I am dancing in your arms. The next one we were kissing in your car, and I am hitting rewind. Make it last. One minute we were perfect in your bed. The next one you were loco over something I wish I never said. Ah, damn. You got me feeling high on life, riding that pina colada style, and I'm, I'm so sure I'll be freaking out. You're only one drink from messing up. You make me blow like dynamite, Right in that pina colada style, and I, I'm so sure I'll be freaking out. Get only one drink from missing out. Get a little lost in these translations, yeah. All my words are stuck in this delay. Now your touch kinda overwhelms me, but I'm wondering for messing up. Yeah, I'm wondering for messing up. It goes so fast. One second I am dancing in your arms, the next one we were kissing in your car, and I am hitting rewind. Make it last. One minute we were perfect in your bed, the next one you were loco over something I wish I never said. Ah, damn. You got me feeling high on life, riding that pina colada style, and I, I'm so sure I'll be freaking out. You're only one drink from messing up. You make me blow like dynamite, riding that pina colada style, and I, I'm so sure I'll be freaking out. You're only one drink from messing up.
My teraz jesteśmy w świecie Marvel. Harry'ego Pottera jeszcze tutaj nie ma. O matko, trzeba go to patrz. Jaki Hulk. O, Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man does whatever Spider-Poo can. Co to zrobiliśmy zdjęcie z nim? My teraz będziemy gdzieś wchodzić. Mamy takie dziwne okulary. Hello. I będziemy gdzieś wchodzić, ale nie wiem gdzie.
You got me feeling high on life, riding that pina colada style, and I, I'm so sure I'll be freaking out.
Ciocia Aneta w okularach.
That pina colada style, and I, I'm so sure I'll be freaking out.
My już wyszliśmy. Kupiłam jeszcze pamiątki dla Izabel, bo ona teraz jest w Ameryce i ona mi kupiła chrupki takie. Więc pomyślałam, tak.
To trzeba się odwdzięczyć, tak? Też coś kupiłyśmy.
Więc jej coś kupiłam. Um, nie pokażę wam tego, bo może Izabel będzie oglądać tego vloga.
A teraz gdzie idziemy?
I, ale ekstra było. I jak ten film, ogl- film oglądaliśmy, to normalnie czułam, wo- czułyśmy wodę.
Fajnie. No.
Woda na nas się lała, czy nie?
Tak.
I jeszcze jak robię takie, to jakieś coś tam było, ale nie wiem, co to było. Tak czułam na czubku mojej głowy.
Efekty specjalne. Bardzo fajne.
Jak oni to robili.
Powiem ci, jako stara ciotka samej mi się podobało, więc... <laughs>
Patrzcie, już jesteśmy w Peggy Porsche. Jakie to jest, o, jakie to jest piękne.
The next one we were kissing in your
Byliśmy w Peggy Porsche. I też mam coś dla dzieci. E, Agi. <laughs> Ale niestety dla...
Dwie torby!
Ej!
bed, the next one you were loco over something I wish I never said.
Ah, damn, you got me feeling high.
Teraz będzie taste test. Babeczki z Peggy Porschen. Ja nigdy nie jadłam babeczek z Peggy Porschen, więc mam nadzieję, że będą dobre. I zanim to zrobię, dostałam przepiękną książkę od pani Justyny. Uh, The Making of Harry Potter.
Baro?
Gotowi jesteście? Trzy, cztery. Um, przepyszna.
Jaką ty masz?
Jest takie dobre.
Dobra, całe po więcej?
Mhm. Cześć! Dzisiaj ja już wracam do Irlandii. Gdzie my jesteśmy w autobusie?
Na kanale Puśka Girl.
Buźka Girl, tak. Trzeba będzie patrzeć jak ładnie na fon.
Tam jest Wembley, stadion.
Tam jest Wembley stadion, nie wiem, czy widzicie. Więc wracamy, było super, Madame Tussauds, wszystko ekstra, bardzo mi się podobało. Super było ten dzieciu.
Bardzo fajnie.
O.
Już czas wracać.
Ehe.
Jeszcze mamy jutro cały dzień.
Tylko ja i ty.
Tak.
Tylko.
Tak.
T L K O.
Tak.
Ja i T Y.
Tak. Ale mamy zagrać tą grę.
Jeszcze w Minecrafta może?
No, to tam jak tam mój dom, bo mnie resztki zostały.
<laughs> Bo jak nie o co chodzi, jak nie wiecie, o co chodzi, to ja jej ta czasem jak ona przyjedzie, to gramy w Minecrafta razem.
Mamy swój świat.
Tak, mamy swój świat w Minecrafcie. I ona zbudowała sobie dom.
I ciocia nawet się domu dorobiła w Minecrafcie.
No właśnie. I tam, kiedy jej czasem nie ma, to ja sobie pogram na tym świecie i zmieniam dom. My właśnie czekamy na samolot. Ciocia Aga e, dzwoniła, ale niestety byłam za, za późno odebrałam. O, tu jest ciocia Aneta. O, ciocia Aneta, popraw mi okulary.
Przyjemność.
Nie! Czekaj. Nie, nie, nie,
Na zęby?
nie. No właśnie tak chciałam. Um, ja siedzę u dzieci na kolana. My już jesteśmy w samolocie, matko. Była taka słodka dziewczynka, która do mnie rozmawiała po irlandzku. Co nie, że ona była przepiękna, ciociu? Tak do mnie rozmawiała. Gdzie jak ja powiedziałam, gdzie smorgłać. I później, kiedy się żegnałaś, to ona powiedziała slon, ja powiedziałam slon, była przepiękna. Um, więc teraz jesteśmy w samolocie. Przepraszam, że tak mało nagrywam.
To jest, no. Ugasiłaś pragnienie?
O, patrz, jedziemy. Dzień dobry, podoba mi się moja czapka z tym snepem.
This shit. I'm wondering from messing up. It goes so fast. One second I am dancing in your arms. The next one we were kissing In your car and I am hitting rewind. Make it last. One minute we were perfect in your bed. The next one you were loco over something I wish I never said. Ah damn, you got me feeling high on life, riding that pina colada style at night. I'm so sure I'll be freaking out. You're only one drink from messing up. You make me blow like dynamite, riding that pina colada style at night. I'm so sure I'll be freaking out. You're only one drink.